Jak masz na imię?
Anastazja.
Anastazja. Jakie to zdrobnienie się mówi do ciebie?
I różnie, mówią do mnie Nastka, Ana, Nanka.
O, Nastka! To jest git, Nastka. Może być, może być. A ile masz lat?
19, jestem 03.
O, ekstra. Ja rok starszy od ciebie jestem.
02.
Dobrze się składa. No.
Co?
Nie mówię, że dobrze się składa, że jesteś młodsza ode mnie i masz 19 lat.
Dobrze się
Cieszę się to kurwa bardzo.
Tak?
Ej, tak, a możesz być morzem?
Dla ciebie mogę.
A ja będę Titanikiem i zatonę w tobie.
<laughs>
<laughs> Nie no, świruję, świruję.
Dobre, dobre. Tego jeszcze nie, znaczy wiem, ale tego jeszcze nie znałam.
Dobra, jeśli chodzi o cringe'owy tekst na podryw, to wpadł mi jeszcze jeden do głowy.
Dawaj, no.
Pociągasz mnie jak traktor przyczepę.
To nie było takie spoko akurat. Tamto było lepsze.
Dobra, to pytanie w takim razie, nie tekst na podryw.
Okej.
Co jest bardziej prawdopodobne? Atak dinozaurów czy wspólna randka?
O kurcze pieczone. Chyba wspólna randka.
O, no i to mi się podoba. Daj Instagrama, żeby podtrzymać kontakt, poproszę.
Tak.
O, kurwa, trzy dziewczyny.
Trzy. Ja cię pie...
Ale ja, jest tam jakiś chłop?
Jest.
Jest.
Jest gejem?
Nie.
To czemu nie siedzi między wami? Dziwna sytuacja.
No bo przyszedł jeść i wychodzi.
Co to twój stary?
<laughs> Jesteś moim tatą.
Chyba że sugar daddy. Jak macie na imię?
Asia, Kasia, Basia.
Kasia, Asia, Basia? Co?
Tak.
Kasia, Asia, Basia. Nie ma opcji, nie wierzę. Dobra, to zrobimy test. W jednym momencie pokazujecie palcem na osobę, która tak się nazywa, ok? Zweryfikujemy.
Dobra.
Dobra, 3, 4. Kasia. Good, good. Dobra. Mam was. A jak ma na imię dziewczyna po środku, chociaż mi powiedz szczerze.
Kasia.
No, na pewno. No dobra, niech będzie. Ja Radek jestem, a ty Kasia. Kasia?
Kasia.
Słucham.
Ty musisz mieć coś wspólnego ze strażą.
Ja, bo na czerwono jestem ubrana?
Nie, bo jak cię widzę, mój konar płonie.
O Boże, fu, jestem zajęta. Nie.
To nie szkodzi. Bramkarz stoi na bramce, a gole i tak wpadają.
A gole i tak wpadają.
Ale masz ris, chłopie, nie?
Господи, за что мне все это? Господи, все вот это. Господи, я...
Jak ja to zobaczyłam, mówię nie, nie, kurwa, nie.
Myślałem, że na OME jestem, a nie w muzeum.
No, to nie są
Bo widzę niezłe dzieło sztuki.
Господи, я воскресла.
Zadzwonię do ciebie potem, musimy to potem.
Ej, jestem Radek i mam psa jak coś.
No dobra. Ja jestem Kaja i też mam psa.
No. Jeśli chodzi o psa, to mówię ci to na samym początku, żebyś wiedziała, że umiem się zająć wszystkim, co jest małe i słodkie. Skąd jesteś?
Lubuskie.
Dobra, jak nie lecisz na takie teksty cute, słodkie, a gdzieś wychodzisz, nie? Na miasto chyba.
No. Idę na chlanie.
A mnie zabierzesz ze sobą? Mogę też?
No dobra, to dawaj snapa.
Dobra, to dam ci ten jeszcze tekst jakiś fajny, taki może w twoim stylu. Jedna bułka, dwa księżyce, pokaż szybko swoje cyce. <laughs>
Podłoga, podłoga.
Dobra. Ja zawijam, trzymaj się, miłego wieczorku. Nara.
Nie dodałeś mnie.
Nie płacz. Nie płacz! Śmiej się!
No, co dziwkasz?
<laughs> Jak tak mogłeś powiedzieć w ogóle?
A nie, teraz mi wstyd, a nie.
Ja specjalnie tak zrobiłem. No, jeszcze raz cię wyślę ci. Teraz wysłałem. Dobra, uciekam, trzymaj się, hej. <laughs> Nie wysłałem nic. Chłop. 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 Chłopy. Chłop.
Co?
Nic.
Ej, zarapuję ci moją nową nutę, okej?
Dawaj.
Ege, szmege, łege, łege, szmege, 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 łege, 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 szmege.
To będzie k***a hit sezonu, nie? W radiu będziesz leciał.
Ege, szmege, łege, łege, szmege, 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 łege, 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 szmege.
Siema.
Siema, co tam, mucha jakaś?
Poprawiam.
Mhm, no nie no, są idealnie ułożone. Nie musisz nic robić.
Nie.
Ile masz lat?
14.
Łokur! Ale jaj.
O etos.
A,
Czy jak tam się wabisz?
Wabie? Chyba. Możesz tak mówić, możesz tak mówić.
Tak. Dobra.
Bo mam smycz na takie styczki.
Tak?
Ile masz lat?
17.
No może być, może być, może być.
Może być, w miarę.
Wyglądasz, jakbyś urodziła się 10 października.
Co?
Czy jesteś 10 na 10?
Oh my.
Idealny punkt.
Genialne.
Tekst prosto w serduszko.
Twoje serce już moje.
To było tak romantyczne.
Mhm.
Niesamowite.
Tak. Staram się. Ej, twój tyłek wygląda samotnie bez moich rąk. A wstaniesz? Pokaż mi się.
Nie mogę,
Czemu?
bo mi się wygodnie leży.
Bitch, what? Oh my god.
Ej, szkoda, że nie jesteś moim telefonem.
Czemu?
Bo ładowałbym ci całą noc.
5 minutes later.
Kurwa, ksiądz? Ja cię pierdolę.
No.
A mogę przeklinać przy panu księżulcu?
Możesz, kurwa, przeklinać.
No to kurwa, super. A rozgrzeszysz mnie, bo ja taki kurwa strasznie grzesznik jestem.
Rozgrzeszę. Ja odpuszczam tobie grzechy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Jazda, kurwa!
Jazda z kurwami!